Siema, tu Play eight bit. Dzisiejsza gra to Donkey Kong. Ta gra oparta jest na ratowaniu pewnej dziewczyny czy tam królewny, omijając różne przeszkody. Złym bohaterem jest oczywiście Donkey Kong, wiecie, ten goryl. A dobrym ten wąsaty gostek. Oceny. Sorry, że tak szybko, ale więcej to ja nie mam. Yy, oceny. Grafika słaba, zero tła, niezbyt płynna, ale wciągająca. Daję sześć na dziesięć. Dźwięk. W kółku powtarzają się te piosenki. Daję trzy dziesięć. Sorry. Gra. Jak się skończy grę, to się zaczyna od nowa i tak w kółko. A poza tym krótkie levele. Ale fajna rozgrywka. Może tak nieskończoność, aż się zdobędzie dużo różnych punktów. Dużo punktów, Boże, różnych. To na tyle. Polecam śpieszącym się osobom. Nara.